Dzień dobry, Wolne Sądy, Poznań, Plac Wolności. Pozdrawiamy Wielkopolskę. Odniosę się do dwóch kwestii. Dzisiaj sędzia Tuleya pojawił się w Sądzie Okręgowym w Warszawie po to, aby wrócić do orzekania. Jednak po chwili okazało się, że wcześniejszą decyzję prezes Sądu Okręgowego w Warszawie przywracającą go do orzekania odwołał pan Schab i pan Radzik wspólnie, którzy obecnie pełnią funkcję prezesa i wiceprezesa Sądu Apelacyjnego w Warszawie. Ewidentnie wygląda na to, że w obozie władzy wrzy, wrze i e, mamy jakąś tam rywalizację dotyczącą ewentualnego wypełnienia e, kryteriów, które wynikają z tak zwanych kamieni milowych i które również powodują naliczanie kar e, zasądzonych przez Trybunał Sprawiedliwości. Jeden obóz ewidentnie dąży do tego, aby te kary no, przestały być naliczane i żeby przede wszystkim polski rząd mógł otrzymać środki z Krajowego Planu. Powoduje, że no, próbowa, próbuje się w jakiś sposób wykonać te trzy kamienie milowe. Przypomnijmy, że trzy kamienie milowe, które zostały przez Komisję Europejską nakreślone, to jest po pierwsze likwidacja Izby Dyscyplinarnej, ale taka prawdziwa likwidacja, nie tworzenie w jej miejsce drugiego organu, jakim jest Izba Odpowiedzialności Zawodowej, w której również zasiadają neosędziowie, która jest wskazywana palcem przez panią Manowską na tym etapie, a na późniejszym etapie będzie spośród kandydatów wylosowanych no, przez tak naprawdę panią Manowską, spośród tych kandydatów prezydent wybierze członków tej Izby Odpowiedzialności Zawodowej, więc to nie jest realizacja prawa do niezależnego, bezstronnego sądu. To jest ten pierwszy warunek. Drugi warunek to jest likwidacja ustawy kagańcowej. Ta ustawa kagańcowa nadal obowiązuje. Jej kluczowy przepis to jest artykuł sto siódmy, paragraf pierwszy, punkt trzeci Prawa o ustroju sądów powszechnych. A co on mówi? Mówi, że jeśli, jeżeli którykolwiek z sędziów kwestionuje status neo-K R S-u, jeżeli kwestionuje status powołanych przez neo-K R S neosędziów, to może być ścigany dyscyplinarnie. Ten przepis nadal obowiązuje i Komisja Europejska ewidentnie, wyraźnie, jednoznacznie mówi, dopóty, dopóki ten przepis będzie obowiązywał, nie ma mowy ani o K P O, o Funduszu Odbudowy, ani o zaprzestaniu naliczania kar. No i trzeci, trzeci element to jest przywrócenie sędziów, czyli przywrócenie tej piątki sędziego Ferka, sędziego Gąciarka, sędziego Tulei, sędziego Chmielewskiego i sędziego Rutkiewicza. Oni zostali wszyscy zawieszeni przez nielegalnie działającą Izbę Dyscyplinarną. Żaden z nich nie został przywrócony do orzekania. Dzisiaj podjęta została ewidentnie jakaś tam próba, tak jak mówię, zapewne wynikająca z tego, że wewnątrz obozu rządzącego spierają się dwie frakcje. Jedna chciałaby za wszelką cenę te pieniądze uzyskać, druga mówi ani kroku wstecz przed ciemiężycielem z Brukseli. Stąd my mieliśmy jedną decyzję z piątku, drugą decyzję dzisiaj uchylającą tęże decyzję prezes Sądu Okręgowego w Warszawie. Żaden z tych elementów, żaden z tych kryteriów, żaden z kamieni milowych nie jest wypełniony. Nadal Polska nie ma szans na pieniądze z Krajowego Planu Odbudowy. Nadal Polska nie ma szans na to, aby zaprzestać, aby Komisja Europejska zaprzestała naliczania kar. Milion euro dziennie to jest już ponad dwieście siedemdziesiąt milionów euro, które Polska zapłaci no, za tę, za te decyzje władzy, które w sposób taki no, lekceważący odnoszą się do orzeczeń Trybunału Sprawiedliwości, no ale też w ostentacyjny sposób lekceważą europejski porządek prawny jako taki, bo wykonywanie orzeczeń T S U E należy do obowiązków każdego państwa członkowskiego. I druga kwestia, do której chciałbym się odnieść, to wypowiedź pani Małgorzaty Manowskiej, wywiad z nią w Gazecie Prawnej. Z niego wynika, że pani Manowska dziwi się, że Komisja Europejska nadal nalicza kary. Dlaczego to ma miejsce, że Komisja Europejska przekroczyła czerwoną linię? Proszę Państwa, Komisja Europejska nie przekroczyła żadnej czerwonej linii. Czerwoną linię przekroczyli rządzący i wraz z nimi Małgorzata Manowska wiele, wiele miesięcy temu, nie stosując orzeczeń Trybunału Sprawiedliwości, tych, o których mówiłem, przede wszystkim tych orzeczeń z lipca zeszłego roku, nie została faktycznie zlikwidowana w sposób należyty Izba Dyscyplinarna. Nadal sędziowie podlegają orzecznictwu organu, który nie spełnia kryteriów artykułu dziewiętnastego. Nadal jest to organ, w którym zasiadają neosędziowie, nie jest niezależny, nie, nie jest bezstronny. Nadal obowiązuje ustawa kagańcowa. Pani Manowska mówi, że w żadnym kraju nie ma możliwości podważania statusu sędziego. Oczywiście jest to nieprawda. W każdym kraju członkowskim bezpośrednio na podstawie prawa unijnego, bezpośrednio stosując artykuł dziewiętnasty traktatu i stosując artykuł czterdziesty siódmy Karty Praw Podstawowych, każdy sędzia może zweryfikować status innego sędziego, jeśli on nie spełnia kryteriów bezstronności i niezawisłości. Więc to zdziwienie pani Manowskiej, że nadal są naliczane kary i że Komisja Europejska domaga się przywrócenia zasad praworządności w Polsce, są, jak się wydaje, tylko wynikiem jej troski o jej stanowisko własne, jej pozycję własną i pozycję wszystkich neosędziów w Sądzie Najwyższym.
Pozdrawiam z Placu Wolności z Poznania.